Ziemia Kłodzka jest wciąż nieodkrytym miejscem, pełnym tajemnic, atrakcji turystycznych, historii i malowniczych krajobrazów. 3 lata temu zarażeni wspólną pasją miłośnicy Ziemi Kłodzkiej postanowili połączyć swoje siły i stworzyć coś wyjątkowego. Tak narodził się projekt Ziemia Kłodzka. Inicjatywa, która łączy miłość do regionu, sztuki i lokalnej społeczności. To historia o marzeniach, ciężkiej pracy i sile, jaką daje wspólne działanie, ale także o wzlotach i upadkach, o trudach i satysfakcji płynącej z tworzenia kolejnych filmów. Dziś posłuchajcie o latach pełnych wyzwań, sukcesów i codziennej pracy, której owocem jest projekt Ziemia Kłodzka.
No właśnie, czyli jak to się zaczęło? Ja pamiętam ten dzień jako właśnie podsumowanie naszego dnia pracy podczas nagrywania biegu charytatywnego w Dusznikach i to był taki strzał dla mnie, że świetnie się pracuje nam w ekipie.
No i właśnie wtedy, kiedy spotkaliśmy się z Maćkiem i z Michałem i postanowiliśmy działać razem pod brandem Projekt Ziemia Kłodzka, wtedy to się wszystko bardzo rozjaśniło.
No spotkanie to jedno, ale co było dalej? No pierwszym takim założeniem to właśnie było to, żeby były odcinki co tydzień. No i udało nam się. 3 lata jest, robimy te odcinki co tydzień. No i tak naprawdę ustalenie tematyki. No chcieliśmy pokazać region, ale takim szeroko, nie tylko miejsca, tylko i ludzi, i wydarzenia. A takim pierwszym wydarzeniem, który się rozpoczął, to był rekord Guinnessa w grze w badmintona. I to było w ogóle niesamowite, bo na pierwszy strzał mieliśmy świetną, niesamowitą, dużą imprezę do zrobienia, jeszcze dodatkowo <laughs> transmisja online.
To było naprawdę wyzwanie, ponieważ musieliśmy oprócz realizacji filmowej, która wyszła nam znakomicie i która była takim tłustym projektem na rozpoczęcie naszej działalności, była też transmisja na żywo, która naprawdę była mega wymagająca, ponieważ robiliśmy transmisję przez 27 godzin, musieliśmy się wymieniać, przy okazji kręcić swój pierwszy film na projekt Ziemia Kłodzka. No i od tamtego czasu co niedziela działamy.
Chłopaki już powiedzieli, myślę, wystarczająco na temat pierwszego dnia, kiedy zaczęliśmy współpracować ze sobą. To ja nawiążę może do tego, jak w ogóle zacząłem przygodę z filmowaniem, bo ja wcześniej robiłem zdjęcia. Zawsze myślałem, że będę robić zdjęcia, zostanę informatykiem. No i to mi się zmieniło i zacząłem nagrywać. Pracowałem przy filmie przez 3 lata, no i spotkałem Petera, żeśmy nawiązali taką nić porozumienia bardzo silną i do tej pory rozumiemy się bez słowa.
I Peter do mnie powiedział, czy bym nie wziął udziału w takim projekcie, że maszyna biegnie dla wsparcia zrzutki. Ja powiedziałem, że bez problemu, bo w wcześniejszej mojej pracy zajmowałem się właśnie robieniem relacji.
Skąd się wziąłem w projekcie Ziemia Kłodzka? To w sumie była krótka historia. Poznaliśmy się z Maćkiem w jednej w sumie pracy, pracowaliśmy razem i dzięki temu między nami mocno zaiskrzyło. Pomysłów rodziło się całe mnóstwo i któregoś dnia po prostu Maciek do mnie zadzwonił, że słuchaj, jest taki pewien projekt, wspólnie z kolegą założyliśmy projekt Ziemia Kłodzka i przez to w zasadzie poznałem właśnie Piotrka. Piotrek zapoznał mnie z Michałem i w sumie między nami to jest taka chemia, że naprawdę ciężko o tym powiedzieć, bo możemy się czasami nie widzieć bardzo długo, bo każdy ma swoje zajęcia, ale spotykamy się i jest po prostu rewelacja.
Pierwsze filmy w projekcie Ziemia Kłodzka to była mega euforia. Robiliśmy coś, co lubimy. Przy tym tworzyliśmy filmy o ciekawych miejscach, o regionie, który oczywiście bardzo kochamy i uwielbiamy w nim żyć, mieszkać i spędzać czas. No ale te pierwsze filmy na tamten moment wydawały nam się świetne, wysokiej jakości i staraliśmy się tym projektem odbiec trochę od tradycyjnych telewizji, które działają na naszym regionie, żeby pokazać coś w nowoczesny sposób, w ciekawy sposób i ładny sposób. Patrząc na to z perspektywy czasu, każdy kolejny film to był progres, każdy kolejny film to był nasz rozwój i jako filmowiec zawodowy mogę powiedzieć, że po każdym filmie stawialiśmy sobie poprzeczkę wyżej i wyżej, żeby te filmy były coraz lepsze, coraz ciekawsze. No i to oczywiście było widać w komentarzach, w wyświetleniach. No i my też je widzieliśmy, widzieliśmy podnoszącą się jakość.
Jak to się stało, że w sumie zaczęliśmy to robić? Wspólnie z Maćkiem stworzyliśmy taki pomysł jak Nie na żarci i tam było mnóstwo pomysłów, naprawdę. To była rzeka pomysłów, które w międzyczasie zrealizowaliśmy. Pierwszy taki odcinek nasz był, to pamiętam, był Zieleniec i burger. Pamiętam, że strasznie, strasznie się stresowałem, jak zresztą zawsze przed kamerą. Zawsze mam dużą tremę i staram się z nią walczyć i gdzieś jakoś tam to maskować, że tak powiem. Ale nie jest łatwo, po prostu nie jest łatwo, trema zawsze jest.
Projekt Ziemia Kłodzka, śmiesznie może to zabrzmieć, ale wymusił na mnie, żeby się przedstawić i mówić do tej kamery. Pamiętam, jak kiedyś stałem pod Muzeum Papieru w Dusznikach Zdroju i nagrywałem początek materiału o wystawie i nagrywałem ten krótki wstęp z 16 razy. Przechodzili tam odwiedzający muzeum i tak się patrzyli na mnie jak na osobę, która cały czas mówi do tej kamery i powtarza w kółko to samo. Ja powiedziałem, że no to jest mój pierwszy raz przed kamerą, sam musiałem nagrać wszystko. I wtedy myślę, że ta taka krótka rozmowa pokazała mi, że Ludzie, którzy patrzą się na mnie, widzą w tym jakiś głębszy sens, że to nie jest tylko jakieś mówienie do kamery, tylko że za tym obiektywem jesteście wy, którzy oglądacie odcinki projektu Ziemia Kłodzka. Każdy odcinek buduje taką większą pewność siebie i każdy odcinek jest lepszy od poprzedniego. Za każdym razem chłopaki mówią mi: Michał, ten film jest jeszcze lepszy od poprzedniego. Ja się z tego bardzo cieszę, bo jestem osobą dość introwertyczną i nie zauważam tego w sobie, że to taki, że się rozwijam, że nie widzę tego, że się rozwijam. I dopiero jak zobaczę odcinki sprzed roku, sprzed 2 lat, to dopiero widzę, że to ma sens i projekt umożliwia mi właśnie nie tylko nagrywanie, ale też rozwój siebie, do czego Was zapraszam, żebyście sami siebie rozwijali.
Social media w moim życiu to było do tej pory, tak jak dla każdego chyba w sumie, taka odskocznia od codzienności, czyli typowe scrollowanie rolek i przeglądanie różnych postów, a teraz śmiało mogę powiedzieć, że dzięki chłopakom pracuję w jednej z lokalnych dużych firm jako specjalista do spraw social mediów, dzięki czemu mogę też to przekładać na projekt Ziemia Kłodzka. Cały czas idę w tym kierunku, cały czas się szkolę, chłonę jak gąbka od chłopaków, bo tak naprawdę chłopaki to są encyklopedią wiedzy, jeżeli chodzi o filmowanie, social media, tworzenie stron internetowych.
Projekt był dla mnie niesamowitym doświadczeniem, ponieważ do tej pory zawsze pracowałem jako fotograf, tylko tym się zajmowałem i zawsze byłem po tej stronie kamery, tej drugiej, tak? Czyli nigdy nie występowałem jako właśnie ten, który opowiada, który coś musi pokazać i to było dla mnie takie bardzo ciężkie na początku, no bo później to oczywiście się rozwijało, myślę, że teraz to naprawdę bardzo dobrze się czuję z tym, no i w ogóle z samym filmowaniem, no bo jednak fotograf, który zaczyna filmować, to spotyka się z wieloma problemami, które no, udało mi się właśnie dzięki chłopakom rozwiązać i pójść do przodu.
Przy realizacji tych filmów jest sporo wyzwań. Czasem zdarza się, że mamy umówioną osobę, mamy umówione miejsce, ale nagle nam się to wysypie i musimy w tym momencie ratować sytuację.
Kiedy jest akcja podbramkowa, że nie wiem, przychodzi piątek i nie mamy odcinka na niedzielę, a musicie zdawać sobie sprawę, że poza tym, że trzeba to nagrać, to też trzeba to zmontować i wymyśleć opis, miniaturkę zrobić, tytuł, no i opublikować to na dwóch platformach. Zazwyczaj w piątek dowiaduję się, że na przykład coś się wysypało. No i ja tak sobie myślę, zazwyczaj odpalam sobie mapę w internecie i się patrzę, jakie miejscowości są warte odwiedzenia, wyszukuję ciekawostki i jadę. To przychodzi mi zupełnie spontanicznie i bardzo się z tego cieszę, że Te właśnie różnice, które nas spotykają między nami w czwórkę, to jednak każdy ma swoją rolę w naszym projekcie i to jest moim zdaniem unikatowe.
Ale oczywiście projekt Ziemia Kłodzka to nie tylko nas czterech. Oczywiście jesteśmy tym głównym filarem projektu, ale bardzo chętnie nawiążemy współpracę z ludźmi, którzy tak jak my czują miłość do regionu, miłość do ziemi kłodzkiej. Doskonałym takim przykładem osób, z którymi współpracujemy, jest Marcelina, która prowadziła serię Kłodzko, jakiego nie znacie. Ona któregoś razu do nas napisała, zadzwoniła i po prostu zapytała, czy nie chcielibyśmy rozpocząć z nią współpracy, ponieważ ona na tamten czas chciała opowiadać o Kłodzku i okazało się to strzałem w dziesiątkę, bo seria Kłodzko, jakiego nie znacie, naprawdę jest waszą ulubioną serią i bardzo licznie była oglądana i jest oglądana do dnia dzisiejszego, ponieważ widzimy po statystykach, że wciąż chętnie wracacie do tych filmów.
Jakie tematy? No ja lubię to tak naprawdę wszystkie tematy, bo i mnie miejsca interesują, podobają mi się, lubię się spotykać z ludźmi, pokazywać właśnie tą drugą stronę ziemi kłodzkiej, czyli tą czeską, tak, Klackę Pomezji. Lubię właśnie dotykać tam tych historycznych połączeń. Teraz rozpoczęliśmy, powiedzmy, że nową serię i mam nadzieję, że będzie utrzymana, Klackę Pomezji. I właśnie to jest dla mnie takie najbardziej inspirujące. No i szukam właśnie takich tematów, żeby mocno troszeczkę tą fotografią wyciągnąć z tego, czyli jak robiliśmy na przykład film o drodze ku wieczności między Polanicą a Bystrzycą Kłodzką, no to też wybrałem właśnie akurat tamtą miejscówkę ze względu na to, że i krajobrazy, ona świetnie wygląda z drona, no właśnie po to, żeby pokazać te ciekawostki.
Skąd czerpię inspirację? To jest dobre pytanie. Tak naprawdę filmowaniem zajmuję się na co dzień, więc projekt Ziemia Kłodzka jest formą hobby, formą rozrywki, ale też jest formą pracy. Inspirację tak naprawdę czerpię z otoczenia, czy to z codziennego wyjścia na miasto, czy to z wydarzeń, które dzieją się na ziemi kłodzkiej. Spotykamy też często wiele ciekawych osób, które chętnie opowiadają nam o ziemi kłodzkiej, które przedstawiają nam historię. No i też szukamy takich osób oczywiście, więc jeśli może ktoś chciałby opowiedzieć coś o ziemi kłodzkiej, może zarazić innych swoją ciekawą historią lub zainspirować do odwiedzenia regionu, chętnie nawiążemy taką współpracę i zapraszamy oczywiście do kontaktu.
A ja powiem, że dla mnie największą inspiracją jest historia oraz szukanie drugiego dna w danym temacie. Ja ostatnio zacząłem nagrywać swoje osobiste odcinki. Seria, która opowiada o małych miejscowościach na ziemi kłodzkiej które pomimo, że są poza głównymi szlakami na naszym terenie, w naszym regionie, to jednak niosą za sobą ogromną dawkę historii. Ostatnio byłem w Marcinowie i tam spotkałem panią sołtys, którą jeszcze raz pozdrawiam. I właśnie pokazała mi, że mała miejscowość, ale bardzo dużo inicjatyw mają w portfolio i to jest dla mnie właśnie inspiracją. Szukanie innej strony.
To jest niesamowite, że my ciągle nadal działamy, gdzie na przykład całe mnóstwo różnych portali, różnych serwisów przychodzi i odchodzi, a my jesteśmy cały czas i, że tak powiem, non-stop publikujemy, cały czas coś robimy, ciągle coś wrzucamy na nasze social media, na YouTube'a. Odcinek jest nieprzerwanie co niedzielę o 14:00. To jest naprawdę niesamowite, bo widzimy, jak mogę powiedzieć, konkurencja raz jest, raz jej nie ma. Przychodzą nowi, próbują swoich sił i po prostu się poddają, a my nieustannie dążymy do tego, żeby było coraz lepiej, coraz więcej i ta jakość z odcinka na odcinek, śmiało mogę powiedzieć, że widać to gołym okiem. Nawet laik to zauważy, że jest coraz lepsza.
Te 3 lata działalności właśnie w projekcie no, pokazały nam, że tworzenie filmów o naszym regionie to jest na pewno dobry kierunek i warto dalej w to iść, ale chciałbym właśnie to tak zintensyfikować albo jakby to powiedzieć, zrobić te filmy takie bardziej jakościowe. Już żebyśmy nie opowiadali tylko o krótkich jakichś takich fragmentach naszej historii czy o naszym regionie, tylko właśnie poszli w taką dużą produkcję i właśnie takie coś tworzyli.
W projekcie Ziemia Kłodzka cały czas robimy to wszystko z pasji i naprawdę jest to nasza totalna zajawka. Aczkolwiek ciągle szukamy kogoś do współpracy, żeby móc się rozwijać, żeby poświęcać temu więcej czasu, żeby angażować swoje siły jeszcze bardziej w ten projekt Ziemia Kłodzka, żeby to jeszcze lepiej wyglądało. Przejść może, nie wiem, z YouTube'a, przejść na jakąś platformę, po prostu byłoby całkiem, całkiem miło.
Przez te 3 lata działalności w projekcie Ziemia Kłodzka stworzyliśmy blisko 200 filmów. W każdą niedzielę o godzinie 14 pojawiał się nowy odcinek, który oczywiście musieliśmy wymyślić, nagrać, zmontować i opublikować. No to nie jest coś, co się robi w 5 minut. Nad tym naprawdę czasem trzeba posiedzieć, żeby znaleźć te osoby, żeby znaleźć te miejsca, no i żeby po prostu zrealizować te nagranie. Są to spore wyzwania logistyczne, które czasami jakby musimy pogodzić z naszą pracą zawodową, a chcielibyśmy, żeby każdy film, który opublikujemy, był dla Was merytoryczny, był dla Was ciekawy, interesujący i był dla Was dużą inspiracją. Dlatego chcielibyśmy troszkę nasze działania zintensyfikować, troszkę je przebudować, żeby zacząć tworzyć filmy jeszcze bardziej ciekawsze, lepsze i żeby to nie były filmy o pojedynczych atrakcjach, może bardziej skupilibyśmy się wtedy na rejonie. Chcielibyśmy po prostu tworzyć filmy, które będą Bardziej rozbudowane, które bardziej opowiedzą historię i oddadzą klimat tego regionu, bo on na to zasługuje.
Widzimy cały czas, jak naszych followersów przybywa, jak komentujecie, jakie zachodzą dyskusje między naszymi filmami. To jest naprawdę niesamowite, bo czasami nie musimy się w ogóle udzielać, bo wy sobie sami odpowiadacie na własne pytania. Nasza społeczność nas mocno inspiruje, podrzucacie nam często różne ciekawe pomysły, które bardzo chętnie realizujemy, więc to jest niesamowite, jak to wszystko funkcjonuje.
Jakby ktoś mnie zapytał, jak widzę projekt Ziemia Kłodzka w przyszłym roku, za 2 lata, za 3, za 5, to ja bym powiedział ciągły rozwój. Ciągły rozwój, który, myślę, zaprowadzi nas w miejsca, które byśmy nigdy nie pomyśleli, że są na naszej ziemi kłodzkiej. Tematy, które na pierwszy rzut oka są jakoś do pominięcia, ale my odkryjemy drugą stronę medalu, jak to powiedziałem wcześniej. Myślę, że projekt Ziemia Kłodzka będzie cały czas się rozwijać, będzie miał niejedną ewolucję. Na pewno nasze pomysły będą coraz bardziej nas popychały do tego, żeby to, co dla Was nagrywamy, to, co tworzymy, były coraz bardziej profesjonalne. Myślę, że kolejny rok przyniesie jeszcze więcej wyzwań, jeszcze więcej problemów do pokonania, ale też dużo radości z zrobienia treści na projekt Ziemia Kłodzka. Ale to jest tylko gdybanie. Przed nami rok 2025, a co przyniesie, no to zobaczymy.